Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Ostrej Jazdy po patelniach. Dzisiaj pokażę Wam, jak przygotować hinduską herbatę, taką bardzo popularną w Indiach. Na przygotowanie tej herbaty potrzebujemy, ja tutaj mam suszony fenel, do tego goździki, zielony kardamon, ajwain, cynamon, tak naprawdę kory cynamonu, korę cynamonu i do tego mleko oraz e, cukier. Jeżeli chodzi o ilość tych składników, to potrzebujemy dokładnie szczyptę wszystkiego, jedną taką korę, około dwóch do czterech łyżeczek cukru, litr wody i około stu pięćdziesięciu mililitrów mleka. Ta woda nam się wygotuje. Ja tutaj nie mam jeszcze wlanego całkowicie litra. Wcześniej zagotowałem, mam tutaj gorącą wodę. Ja zaraz tutaj dopełnię praktycznie do, do litra. To już jest mniej więcej litr. Poczekam, aż no już tak naprawdę bąble puściło. I tak jak wspomniałem, taka porządna szczypta. Zaczynamy od goździków. Tutaj tak jak widzicie, wrzucam. To samo robimy z fenelem. Super sprawa, bardzo aromatyczna, bardzo aromatyczne zioło. W zasadzie przyprawa. Kardamonu może być ciut więcej. Ajwain i laskę cynamonu, czyli po prostu w tym przypadku korę. Wszystko to będziemy gotować na maksa. Ma porządnie wreć, tak jak tu widzicie. E, nie musimy tego mieszać, chociaż ja tutaj sprawdzę, czy nic nie przywarło, ale raczej nie powinno. Gotujemy to około pięciu minut, aż te wszystkie składniki puszczą swój aromat. Kolor się zmieni na taki zielonkawo-brązowy. Wszystko nam tu, jak widzicie, ładnie puchnie.
Musimy poczekać jeszcze chwilę. Ja już tutaj czuję dosyć mocny aromat, więc jeszcze minutka i powinno być gotowe do przejścia do następnego etapu. Tu już zioła nam elegancko, w zasadzie przyprawy elegancko się rozgotowały. Nadały bardzo mocny aromat w całej kuchni. Teraz wrzucam tutaj trzy torebki z herbatą, które będę gotował około trzydziestu minut. Herbata nam już się zaparzyła. Wyciągnę te torebki. I teraz dodam, nadam do na maksa gotującej się herbaty, bo to już jest herbata, około stu do stu pięćdziesięciu mililitrów mleka. Mleko musi być pełnotłuste, to też zapomniałem dodać, więc mówię Wam teraz, że używamy do tego mleka jak najbardziej tłustego, najlepiej pełnotłuste, maksymalnie jakie możecie w sklepie dostać. Teraz poczekamy, aż herbata znowu zawsze, e, zacznie nam wrzeć i będziemy dodawać cukier. Akurat odmierzam łyżką, ale to będzie mniej więcej takie dwie lekko czubate łyżki, tak jak cztery czubate łyżeczki herbaty. Mieszamy to dalej, poczekamy, aż od tego mleka, które jest, powinien zrobić się taki ładny kożuch. Wtedy wyłączamy, przelewamy to przez sitko do kubków i herbata jest gotowa. Naprawdę gorąco ją polecam. Miałem okazję ją pierwszy raz spróbować parę dni temu. Naprawdę warta uwagi, godna uwagi. Piję ją praktycznie codziennie wieczorem, bo po prostu jest rewelacyjna. Jeśli chodzi o składniki, to nie powinniście mieć problemów z ich dostaniem w większych delikatesach. Mówię w typu delikatesach typu Piotr i Paweł. Oczywiście nie reklamuję, tylko podaję Wam najlepsze współrzędne, jakie mogą być. Czy na przykład w Almie, albo w jakimś sklepie typowym z ziołami. Jeśli chodzi o mieszkańców Wielkiej Brytanii, czyli o Polonię Brytyjską, to tutaj to już w ogóle nie będzie problemu. Tak jak widzicie, kożuch się elegancko zrobił. Wyłączamy, przecedzamy to wszystko i możemy zabierać się za picie. Życzę smacznego.